Mikronezja, tajemnice Nan Madol. Tropikalne wyspy rozsiane po Oceanie Spokojnym, odległe od głównych cywilizacji, tajemnicze i do niedawna praktycznie nieznane w szerszej świadomości. Przyjrzyjmy się wybrzeżom wyspy Pohnpei, gdzie niepiśmienna kultura składająca ofiary węgorzom wybudowała megalityczne miasto Nan Madol. Kompleks miejski zbudowany z ogromnych pięćdziesięciotonowych bazaltowych głazów, rozmieszczonych na około setce sztucznych wysp, spełniał zadanie sakralne oraz administracyjne. Bronił także dostępu do wschodniej części wyspy. Jak cywilizacja, która poruszała się tratwami, przeniosła milion ton kamieni, by stworzyć to skomplikowane miasto na sztucznych wyspach. Warto podkreślić, że budowa Nan Madol była nie lada wyczynem inżynieryjnym. Wyspy były tworzone przez nakładanie warstw koralowców i bazaltowych głazów, a następnie wypełnianie ich ziemią i innymi materiałami. Samo zaplanowanie takiej konstrukcji zdradza wysoką, rozwiniętą architekturę i planowanie. Planowanie niemożliwe do spisania i powielenia budowniczym z powodu braku pisma czy nawet podstawowych petroglifów. Kultura jednak zaplanowała system kanałów wodnych, które otaczają każdą z wysp. Nie tylko służył jako środek transportu materiałów podczas budowy, ale także jako sposób na regulację przepływu wody, co pomagało chronić miasto przed erozją i atakami. Te kanały, zbudowane z precyzją, wykazują znajomość hydrologii, co jest imponujące, biorąc pod uwagę technologię tamtych czasów. W dwa tysiące dziesiątym roku doktor archeologii z Pohnpei, Rufino Mauricio, w wywiadzie dla Austina Nobla, opublikowanym na stronie archaeology kropka org, wspominał o lokalnych legendach mówiących o lewitujących kłodach i nieznanej mocy, którą władali giganci założyciele Oloszpa i Olosichpa.
Żeby wykazać możliwość zbudowania Nan Madol poprzez dowożenie tratwami bazaltowych bloków, Mauricio próbował z zespołem umieścić bazaltowy blok na bambusowej tratwie, ale ten szybko zatonął. Rufino sugeruje, że prace mogły rozpocząć się około tysiąc pięćset lat temu, a nie pięćset lat temu, jak głosi oficjalna wersja. Możliwe, że budowle bliżej lądu powstały wcześniej, a dalsze później. Datowanie takiej struktury jest wyjątkowo trudne, choć próbki archeologiczne wskazują na lata tysiąc sto osiemdziesiąt do tysiąc dwieście, przypisując budowę dynastii Saudelerów. Kompleks mógł być w pełni zbudowany w szesnastym wieku, jak relacjonował hiszpański kapitan Alvaro Saavedra, który w tysiąc pięćset dwudziestym dziewiątym roku widział opuszczone miasto przypominające Wenecję z ruinami świątyń i pałaców. Ta relacja kłóci się jednak z oficjalną wersją, która mówi o zdobyciu miasta przez wodza Isokelekel około siedemnastego wieku. Możliwe, że mieszkańcy Nan Madol, znając zagrożenia związane z przybyciem Europejczyków, mogli świadomie ukrywać swoją obecność lub ograniczać interakcje z obcymi, co mogło stworzyć wrażenie, że miasto jest opuszczone. Pierwsze współczesne badania Nan Madol przeprowadził polski podróżnik Jan Kubary w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku. Następująca ekspedycja niemiecka sporządziła mapę wysepek Nan Madol i nazwała je według pamięci mieszkańców Pohnpei. Z megalitycznymi ruinami wiąże się także tajemnicza śmierć niemieckiego gubernatora Wysp Marshalla, Wiktora Berga. Berg miał wejść do świątyni Painkittel, gdzie według legendy spoczywali Oloszpa i Olosippa. Mimo ostrzeżeń tubylców zignorował zabobony i wszedł do grobowca, gdzie znalazł gigantyczne szkielety. Następnego dnia po rabunku kości rozpętał się sztorm, a Berg zapadł na tajemniczą chorobę i zmarł, majacząc o dźwiękach muszli i jasnym, kulistym świetle. Nan Madol, zatopione megalityczne ruiny, zbudowane w niewyjaśnionych okolicznościach, nieznanym sposobem. Jednak wyjątkowa uwaga tych ludzi skierowana była na aspekty religijne. Jedna z wysp była terenem kultu, gdzie czczono węgorze.
Jest to jeden z najbardziej fascynujących aspektów Nan Madol. Analizy D N A tych węgorzy z jeziora Nan Madol pokazały, że są one genetycznie odrębne od innych populacji węgorzy na Pohnpei i w ogóle w Mikronezji. Ta unikalność genetyczna wskazuje na to, że węgorze mogły być specjalnie hodowane lub selekcjonowane przez mieszkańców Nan Madol, być może w ramach obrzędów religijnych lub jako symbol ich władzy. Węgorze były nie tylko częścią diety, ale miały również znaczenie kultowe, co podkreśla złożoność i głębię kultury, która zbudowała i zamieszkiwała Nan Madol. Kultury, która znalazła czas i energię, aby w niegościnnych, trudnych, tropikalnych warunkach rozwijać coś więcej niż jedynie sztukę przetrwania. Nan Madol skrywa wiele tajemnic, a jego niedostępne i wyjątkowe położenie sprawia, że jego zagadkę będziemy odkrywać przez wiele lat. Nawet w naszych czasach podróż do ruin Nan Madol jest trudna i niebezpieczna. Miejscowi mieszkańcy niechętnie zbliżają się do niektórych części ruin i traktują je z dystansem. Rośnie jednak świadomość ich istnienia na świecie. W kierunku bazaltowych ruin wyrusza coraz więcej ekspedycji oficjalnych oraz tych mniej eksperckich, odkrywców, pasjonatów. A czy ty nie marzysz czasem, by wyruszyć w tajemnicze rejony nieznanego jeszcze dobrze świata? Jeśli chociaż dzięki takim filmom, zostaw nam suba i lajka. Zabierzemy cię w nieznane jeszcze wiele razy. Eksploruj zaginiony świat z kanałem Dlaczego. Do zobaczenia na szlaku.